On dobrze nagrywa.
Tak.
Witamy wszystkich. Niecodziennie tak jemy. Mocno dzisiaj jest dzień bez gotowania, bo tu oskarżają nas, że ciągle jemy po głodówce. No jemy dobre rzeczy. Dzisiaj nie było gotowania. Jemy papaję z pestką. Jemy tu ich owoce najnowsze. Melony, papaja, zielona papaja i cały czas melon, mango. Wcinamy takie rzeczy, kokosem zapijamy. Chcę pokazać, bo tu wiele pytań miałem ze strony naszego tu kole-, kolegę naszego, który przyjechał nie na głodówkę, przyjechał z nami towarzyszyć, poszukiwać skarbów. E, hrabia, wiele filmów na internecie. Jan Pilarczyk wyleczył taką chorobę, naprawdę nie podchodził do tego tak jak my tutaj na głodówce. Ja jestem też już opalony na słońcu, po sześć godzin na słońcu, tylko olej kokosowy, tak, zresztą on chce pokazać, wyleczył sobie tą, tą, e, silną łuszczycę, tyle lat tym cierpiał. E, teraz ciało ma piękne, wyzdrowiało, stosował najsilniejsze maści, jakie już są w kraju.
Termowate.
Tak, termowate. Po półtora miesiąca, nawet nie odrzucając papierosów, potrafił zwalczyć taką chorobę. Opala się cały, nago, każde ognisko wypalił ogniem. Janku, co ty powiesz na to? Jak tu był przyjazd? Warto było przyjechać tutaj i spędzić z nami i na tych jarzynach, i na tym wszystkim.
Osiem lat temu dostałem tą chorobę łuszczycę. Proszę Państwa, to jest tragedia. W ogóle jest niewyleczalna. Spytałem się różnych lekarzy.
Ale tyś wyleczył. Na dzień dzisiejszy, nie wiadomo czy wróci.
Tak, na nie, już nie wróci, dlatego, bo mi lekarz jeden powiedział ze Świdnicy, Słowiński, że a więc woda bardzo mocno zasolona i słońce, a więc temperatura.
Mów dalej. Tak.
Mimo to przywiozłem sobą e, może krzemień czarny, prążkowaty.
Krzemień.
Jak wiecie Państwo, mieszkam na czakramie w zamku w Gogołowie. Wszystkie czakramy są pozamykane, u mnie jest jeden czakram. E, udostępniam po prostu wszystkim ludziom. Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego.
Tak, szybko.
Brakowało po prostu tego ogniska. S- słońce i pogoda.
Ogro-, ogromnej ilości witaminy D trzy, dziesięć tysięcy jednostek w stanie organizm jego przyjąć.
Wyleczyłem.
Opala się nago i na, na tarasie, o ogromnych temperaturach.
I przede wszystkim, Sali, twoja dieta, którą żeś mi zalecił.
Też, też, po, tak, nie, tak.
Twoje obiady, mango, prawda?
Nie podchodził do tego tak na początku, patrzył sceptycznie na nas, że wcinamy takie owoce.
Tak, tak, tak,
Teraz prowadził mango z pestką, organizm oczyścił, toksyny zeszły, mimo palących papierosów.
tak, tak.
Potrafił się organizm tak wyczyścić. Jest to choroba autoagresji, także potrafił sobie zwalczyć własną regulacją. Jest to...
Ja może pokażę nogę, jak to wygląda, nie?
No już widzieliśmy na filmie, no już widzieliśmy, już teraz ciemno jest.
A, a, no właśnie, no. W każdym razie jest wszystko przepalone.
Widzieli, także ludzi pyta. Tak, wielu ludzi mnie pyta, czy były zdjęcia wcześniej. No wcześniej nie pokazywaliśmy zdjęć, bo to są każde intymne zdjęcia, także to nie chciał widzieć.
Wstydliwe było.
No ja sam widziałem, no jakbym był kobietą, to ciężko byłoby dotknąć gościa takim, taką łuszczycą.
No, brzydko to wyglądało.
Jego ciało jest piękne, opalił głowę, ogolił się do łysa.
Tak, tak, tak.
Także no warto przyjechać. Słońce, zmienić całe wyżywienie, zmienić dietę i na pewno przy łuszczycy pomaga. Wielu ludzi nie trzeba przetaczać krwi, bo wielu przetacza krew. I tak po dwóch tygodniach to wraca.
Tak, tak. Tak, tak.
Stosują sterydy, stosują wiele rzeczy. Wystarczy zmienić swoje życie. Tak to zrobił Jan.
Tak.
Był z nami i co, przyjedziesz jeszcze kiedyś?
Oczywiście, tak, Sali, przyjadę z tobą.
To był pierwszy, pierwszy wyjazd, nie? Pierwszy wyjazd na Filipiny.
Tak, pierwszy wyjazd, tak, tak.
W takim kraju.
Dziękujemy, oglądajcie nas tu, także fajnie się bawimy. Już kończymy wyjazd, zabieramy się.
Do zo- tak, do zobaczenia, rodacy.
Dzięki, czołem.